Cześć, Natalia Knap z tej strony. Przychodzicie czasem do mnie do gabinetu i stosujecie, co jest całkiem normalne dla naszych głów, porównania. Porównujecie się z innymi, porównujecie się z, z procesami innych, porównujecie się z tempem pracy innych, terapeutycznym tempem i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, moi drodzy, po pierwsze, każdy z nas ma prawo do swojego tempa zmian. Po drugie, dajmy sobie w tej podróży jakiś rodzaj życzliwości i cierpliwości. Po trzecie, ja Wam mogę wymieniać obszary, gdzie u mnie zmiana następuje tak, ja nie zdążę pomyśleć i już jest zmiana, a są obszary, które wymagały ode mnie i prawdopodobnie wymagają wciąż lat, nastu lat, a nie dwóch miesięcy. Przestajmy się wreszcie porównywać. Jeśli masz taki etap w swoim życiu, kiedy jest po prostu trudno stać, a co dopiero biegać, skakać i cieszyć się życiem, daj sobie czas na to, żeby ten etap wypłakać i przepłakać. Daj sobie też czas na to, żeby w swoim tempie się z tego w jakiś sposób wygrzebywać. I dla jednego to będzie godzina, dla innego to będą dni, dla innego to będą tygodnie. A co jeśli to, co wypłakujesz, to nie są tylko i wyłącznie miesiące, ale lata jakiegoś bólu, jakiegoś cierpienia, być może wielu traum, których doświadczyłeś, a może to jest tysiące lat, które siedzi w tobie i wreszcie pozwoliłeś sobie na to, żeby tą tamę, która trzymała hektolitry wody, puścić. I to jest naturalne, że ona czasami, nie czasami, ona po prostu w tym momencie zalewa. Czy mi się zdarza, pomimo wielu lat pracy ze sobą, autoterapii, ale też terapii z kimś i u kogoś, nadal mieć momenty, które mnie zalewają i w których płaczę? Oczywiście, że tak. Tylko że ja w związku z tym, że już tego typu sytuacji w swoim życiu doświadczałam multum, mi jest o tyle łatwiej, bo ja czasami już wiem, że to nastąpi za chwilę. A jak już wiesz, że coś nastąpi, no to już jesteś do tego przygotowany. Jak jesteś do tego przygotowany, to masz więcej z tym lekkości, a jak masz więcej z tym lekkości, to samo to sprawia, że to nie trwa zbyt długo. I po prostu sobie na to w takich sytuacjach pozwalam. Jeśli mam moment, w którym coś ze mnie wychodzi i ja potrzebuję płakać, to po prostu to robię i nie bronię się przed tym. Czasami jest tak, że płaczemy, bo żegnamy się z jakimiś starami, starymi schematami i ze starym życiem i <laughs> tak naprawdę, jakkolwiek to nie zabrzmi, my non-stop jesteśmy w jakimś rodzaju żałoby. No bo jeśli zmieniasz się, to non-stop się z czymś żegnasz.
A jak się żegnasz, to masz prawo uronić łzę. Więc wyluzujmy wszyscy, dajmy sobie czas, dajmy sobie życzliwość w tej pracy i nie poganiajmy się i nie porównujmy się z innymi. Bo samo to, że już zdecydowałeś się na coś, zdecydowałeś się na to, żeby poprzyglądać się sobie, popracować nad sobą i pozmieniać różne rzeczy, to już zaprasza cię do ścieżki ekspresowych zmian. Mogę ci to gwarantować. A to, że te ekspresowe zmiany czasem wymagają nawodnienia, to już jest inny temat. Ale czym byłby las bez deszczu? Niczym. Usechłby i nie dałby sobie rady. Cześć.